Dzień dobry. Dzisiaj w ekspresowym tempie pokażę Ci, jaka jest różnica między wiązaniem sigma a wiązaniem pi. Takie jak tworzą na przykład węgiel w chemii organicznej w alkanach, alkenach i alkinach. Mamy orbital typu S i trzy degeneracje osobno narysowane orbitalu typu P, składową P X, P Y i P Z. W takim razie zobaczmy. Łatwo można porównać te orbitale do człowieka. Jeżeli mamy orbital typu S, no to on ma tylko czoło. To jest czoło. To jest bok człowieka. No to w takim razie już widzę, że bok będą zawierały orbitale P, ale nie będzie boku zawierał orbital typu S. Orbital typu S będzie tylko czołem. W takim razie zobaczmy, jeżeli orbital typu P X, taki leżący, tu ma bok, to tu będzie miał czoło. Analogicznie czoło i czoło. No a niestety orbital typu S składa się z samego czoła. W takim razie zobaczmy, jakie wiązanie powstanie. Jeżeli uwspólni się orbital typu S na początku z S. Dwa czoła, czyli nasuwają się dwa czoła, mamy wiązanie typu sigma. Idziemy dalej, bo sigma powstaje w wyniku czołowego nakładania się, czyli czołowe to sigma. Jakie powstanie w wyniku uwspólnienia przestrzeni pomiędzy P S a P X? Czoło i samo czoło, czyli sigma, bo w wyniku czołowego nakładania się. A jeżeli będziemy mieć S i P Y, no to sprawdźmy. P Y, no ale S nie jest w stanie nasunąć się tu na niego, zobaczcie. Dlatego on nasunie się na niego od góry, czyli czoło i czoło, czyli mamy dalej sigma. To samo jest z P Z-em, czyli też będzie sigma. Czyli reasumując, wszędzie tam, gdzie mamy orbital typu S, mamy wiązanie sigma, bo S ma tylko czoło. Jaki będzie, jeżeli mamy pi? Pi to od razu widzę. Stoi, stoi i tu laska, czyli bokiem. Obojętnie, czy to będzie P Z bokiem, czy będzie P, P Y, to też będzie bokiem. W takim razie zobaczmy. P Y.
z P Y, no to widzę, że bok z bokiem, w takim razie pi. P Z z P Z-em bokiem, w takim razie pi. A jak są dwa P X-y? No to sprawdźmy. P X z P X-em nasuwają się na siebie czołami, bo tu mamy czoło, czyli wiązanie sigma. Prosta sprawa. Trzeba tylko przeanalizować, jaka degeneracja orbitalu P i z czym się nasuwa. Jeżeli z orbitalem typu S uwspólnia przestrzeń orbitalną, to zawsze będziemy mieli sigma. Jeżeli z P, Y i Z ze sobą, to mamy pi. Dosyć proste. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i zapraszam na pozostałe moje filmy.